Żelazo to metal, bez którego trudno wyobrazić sobie funkcjonowanie współczesnego świata. Dzięki połączeniu żelaza z węglem otrzymuje się stal, która zaraz po betonie zajmuje drugie miejsce w światowej produkcji. W dwa tysiące jedenastym roku na świecie powstało jej ponad półtora miliarda ton. To rekord globalnej produkcji stali. Liczba ta nie dziwi, jeśli wziąć pod uwagę fakt, że stal jest niezbędna przy wytwarzaniu elementów wielkich konstrukcji budowlanych, samochodów czy drobnych domowych narzędzi. Już starożytni odkryli wyższość broni i narzędzi wykonanych z żelaza nad tymi z brązu, kamienia czy drewna.
Ślady tej technologii realizowanej w czasach starożytnych na ziemiach polskich do tej pory przetrwały w postaci kloców żużlowych, które starożytni zostawiali w ziemi, no nie zdając sobie sprawy, ile tam jest żelaza, i na podstawie tych kloców żużlowych staramy się zrekonstruować sam proces i przebieg budowy dymarki.
Ale jak nasi przodkowie pozyskiwali żelazo, nie mając hut z wielkimi piecami? Na to pytanie postanowili odpowiedzieć studenci z Koła Naukowego Metalurgii, Surówki i Stali Akademii Górniczo-Hutniczej.
Byłem odpowiedzialny za przygotowanie wsadu, czyli pilnowałem, żeby osobie, która wsypuje do pieca, nigdy nie zabrakło materiału. Dzieliłem go też na odpowiednie porcje, no dlatego wyglądam tak, jak wyglądam.
Tu mamy punkt pomiarowy temperatur. Mierzymy temperaturę w sześciu punktach w środku dymarki. Jak widać na wykresie temperatura rośnie. W tej chwili najwyższa temperatura to jest tysiąc stopni Celsjusza.
Dymarka przypomina swoim wyglądem komin. Te z terenu Gór Świętokrzyskich charakteryzowały się wysokością około stu sześćdziesięciu centymetrów z podstawą o średnicy około pięćdziesięciu centymetrów. Zbudowane były z glinianych cegieł.
Proces rozpoczyna się od rozpalenia w piecu węgla drzewnego. Cały szyb dymarki wypełnia się węglem drzewnym. Kiedy zostanie uzyskana odpowiednia temperatura i zaczyna brakować nam wsadu w gardzieli pieca, dosypujemy w proporcji wagowej jeden do jeden rudę żelaza i węgiel drzewny. Prowadzimy proces przez kilka godzin.
Produktem głównym procesu dymarskiego jest łupka żelaza w postaci stałej, a produktami ubocznymi ciekły żużel i gazy wylotowe. Łupka żelaza charakteryzuje się dużą porowatością, stąd jej nazwa żelazo gąbczaste. Dymarka jest pierwszą na świecie jednorazówką, bo żeby po zakończeniu procesu wyciągnąć łupkę żelaza, piec należy rozbić. Po wyciągnięciu rozgrzane do czerwoności żelazo wstępnie przekłuwa się drewnianymi młotami. Drewno ogranicza straty ciepła, łupka żelaza dłużej utrzymuje więc wysoką temperaturę, dzięki czemu łatwiej ją przekuć. Wielokrotne przekucie pozbawia łupkę porów, żużla, popiołu, nadpalonego węgla drzewnego i innych zanieczyszczeń. Ostateczny kształt narzędziu wykonanemu z żelaza dymarskiego nadają kowale.
Studenci z naszego koła naukowego otrzymali grant rektorski na realizację projektu Dymarka. Jednakże na co dzień wraz z pracownikami naukowymi Wydziału Inżynierii Metali i Informatyki Przemysłowej Mając dostęp do najnowocześniejszej aparatury, zajmują się problemami współczesnej metalurgii.
Studenci Koła Naukowego Metalurgii, Surówki i Stali, najstarszego koła naukowego w A G H, odkrywają przed nami tajemnice ludzi żyjących wiele wieków temu, a sami przy okazji nabierają doświadczenia metalurgicznego przy budowie pieca i prowadzeniu procesu dymarskiego. Z pozyskanego żelaza planują wykuć pamiątki okolicznościowe na przypadającą w tym roku osiemdziesiątą piątą rocznicę powstania ich koła, Koła Naukowego Metalurgii, Surówki i Stali.